Siemano, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na tutorial do Skewba, dokładniej do metody KIRJAVA MEEP. Metoda KIRJAVA MEEP jest bardzo dobrą speedcubingową metodą, na której bez problemu można osiągać czasy sub dziesięć. Jest może troszeczkę podobna do metody do popularnej metody Sara. Na czym ona polega? Na początku będziemy układać warstwę, następnie narożniki górnej warstwy, a następnie będziemy permutować jednym algorytmem trzy, cztery lub pięć centrów. Pierwszym etapem jest oczywiście ułożenie pierwszej warstwy. Jest to bardzo prosty etap i każdy, kto chce się uczyć tej metody, powinien umieć zrobić to szybko. I bardzo ważną rzeczą w układaniu ścianki jest to, aby być color neutral. Bez tego nie będziecie mogli szybko układać tą metodą ani żadną inną. Dopuszczalne w tej metodzie jest również zrobienie ścianki, a nie warstwy. Niekoniecznie, ścianki, niekoniecznie warstwy, ale do tego może zrobię oddzielny tutorial. Etap numer dwa, czyli ułożenie narożników górnej warstwy, jest bardzo prosty i potrzebne będą do tego zaledwie dwa algorytmy. Do tych algorytmów zapomniałem dodać, będę używał Fixed Corner Notation. Pierwsza z dwóch tych sytuacji, czyli sytuacja Pi, charakteryzuje się tym, że żaden z narożników nie jest dobrze ułożony. I wtedy dwa narożniki zwrócone w jedną stronę ustawiamy z przodu i po prawej, tak jak teraz. Do tego, do ułożenia tej sytuacji będzie potrzebny jeden prosty czteroruchowy algorytm, czyli L, D prime, U prime, R. Oraz druga sytuacja, sytuacja Peanut, czyli sytuacja, w której dwa narożniki są ułożone i w tej sytuacji dwa nieułożone narożniki zwracamy w swoją stronę. Wykonujemy wtedy algorytm L, R, L, U prime, R prime, L oraz wykonaniem drugiego algorytmu na sytuację Peanut będziemy musieli obrócić kostkę ruchem U dwa.
Przed
I teraz wykonujemy wcześniej poznany algorytm Pi, rotację Z prime oraz dwa razy Y i jeszcze raz algorytm Pi. No i teraz przechodzimy już do ostatniego etapu układania Skewba metodą KIRJAVA MEEP, czyli permutacji centrów. Najprostsza sytuacja jest wtedy, kiedy trzy centry do zamienienia są ustawione w linii prostej i jest to zarazem jedyna sytuacja, w której trzeba spermutować tylko trzy centry. Ustawiamy to w taki sposób, że z przodu i z lewej ma znaleźć się center, który ma pójść do góry. I ten algorytm będzie się różnił tylko jednym, jed, y, tylko jednym ruchem w stosunku do Peanuta algorytmu numer dwa. A więc wykonujemy tak samo jak tam algorytm Pi. Wykonujemy również rotację Z prime, Ale nie y dwa, tylko po prostu Y. I po raz kolejny wykonujemy algorytm Pi. Często występuje również taka sytuacja, że mamy do spermutowania trzy centry, ale nie są one ustawione w linii prostej. I wbrew pozorom jest to bardzo łatwa sytuacja. Wystarczy jednym centrem podjechać tak, aby złe, źle ustawione centry były ustawione w linii prostej. I znowu wszystko gra, wykonujemy algorytm. I wystarczy cofnąć wykonany setup. Teraz pokażę dwa algi na zamianę czterech centrów. Pierwsza sytuacja to permutacja Z. Kto zna Friedricha, rozpozna bez problemu, a kto nie zna, rozpozna to po tym, że będziemy zamieniać centry dwójkami obok siebie, czyli niebieski z czerwonym, a po drugiej stronie pomarańczowy z zielonym. Ustawiamy z przodu centry, które nie mają się zamienić i wykonujemy algorytm R, L prime, U prime, L, U, L, R, L prime, R. Jeszcze raz. Te dwa centry nie mają się ze sobą zamienić. R, L prime, U prime, L, U, L, R, L prime, L, E, L prime, R. Następnym, następną sytuacją jest permutacja H. Również bardzo podobna z Friedricha. Rozpoznajemy ją tym, że wszystkie centry mają znaleźć się naprzeciwko siebie, czyli ten ma się zamienić z tym, a ten ma się zamienić z tym. Ustawiamy byle jak. Wykonujemy setup X i wykonujemy algorytm R, U prime, L, U prime, R prime, L, U prime, L, X, R, U prime, L, U prime, R prime, L, U prime, L. W sytuacjach również często trzeba wykonać setup, a wykonujemy go tak, żeby dwa ułożone centry były naprzeciwko siebie, tak jak w tej sytuacji. I jest to permutacja Z. I teraz pozostały już tylko sytuacje, w których mamy do spermutowania wszystkie pięć centrów. Aby to zrobić, będziecie musieli się nauczyć sześć algorytmów, ale tak naprawdę jest to tylko jeden algorytm, tylko że z pozamienianą kolejnością. Aby łatwiej Wam się zapamiętało, musicie się nauczyć algorytmu A oraz algorytmu B. Potem naprawdę będzie to pomagało i nauka będzie bardzo prosta. Algorytm A wygląda następująco. L, R, L, R prime, L.
L, R, L, R prime, L. A, nad, a algorytm B wygląda U prime, R prime, U prime, R, U prime. U prime, R prime, U prime, R, U prime. Pierwszym typem sytuacji w tej grupie są sytuacje X, charakteryzują się tym, że dwa centry muszą się znaleźć naprzeciwko siebie. I te centry ustawiamy po jednej stronie, albo po lewej, albo po prawej, ale tak, żeby center na górze wszedł w jedno miejsce na przodzie. Jeśli te centry znajdują się po lewej, wykonujemy algorytm X A, a wygląda on następująco. R U prime, algorytm A, czyli L, R, L, R prime, L i na końcu U prime, R, U prime, R prime i U prime. Jeszcze, jeszcze raz, czyli R, U prime, algorytm A, U prime, R prime, U prime. Jeżeli natomiast te centry znajdują się po prawej stronie, wykonujemy na początku rotację X prime, y, so, y, przepraszam, Z prime i X i bardzo prosty algorytm, bo po prostu A i B. Łatwo zapamiętać A B. Najprostszy algorytm z tych. Teraz przyszedł czas na sytuację swirl, bardzo charakterystyczne i wyróżniają się tym, że cykl, y, cykl centrów okrąża całą kostkę w lewą lub prawą stronę. Dla przykładu sytuacja swirl A. Zielony idzie tutaj, pomarańczowy tu, niebieski tu, a czerwony tu, a biały wskakuje na górę. I sytuacja swirl A występuje, jeśli cykl centrów leci w lewą stronę. Jeśli cykl centrów leci w lewą stronę, to center z góry musi wskoczyć na prawą stronę z przodu. I na to, i na początku tego algorytmu wykonujemy rotację taką samą jak w poprzednim algu, czyli Z prime X i wykonujemy następ-, następujący algorytm. U prime, sytuacja A, U prime, R prime, U prime, R. Czyli U prime, sytuacja A, U prime, R prime, U prime, R. Oraz swirl B, kiedy cykl leci w prawą stronę, center u góry leci na lewą stronę, wykonujemy rotację Y, Z prime oraz zaczynamy od ruchu L, potem algorytmu, potem algorytm B, Oraz L, R, L, R prime. No i już zostały tylko dwie sytuacje. Są to sytuacje wad, dosyć trudne do rozpoznania. Charakteryzują się jedynie tym, że mają, posiadają jeden center, który ma się znaleźć po przeciwnej stronie. Z przodu ma się znaleźć właśnie ten center i miejsce, w którym ma, w którym ma się znaleźć center u góry. I jeśli center, który ma się znaleźć po przeciwnej stronie, znajduje się po lewej, jest to sytuacja W A T A. Zaczyna się od rotacji Z prime w lewo i teraz trzeba zrobić R, L, R prime, L, algorytm B oraz L. Powtórzę jeszcze raz, bo to, to dosyć trudne. Z prime, R, L, R prime, L, algorytm B oraz L. W przypadku W A T B center, który ma się znaleźć po przeciwnej stronie, znajduje się po prawej stronie z przodu. Zaczynamy od rotacji X prime, a następnie, a następnie robimy tak. L, R prime, L, algorytm B, L, R, czyli X prime, L, R, L prime, L, R prime, L, algorytm B, L, R.
No więc pokazałem już wszystkie algorytmy do tej metody. Mam nadzieję, że wszystko jest zrozumiałe, ale jeśli nie jest, to napiszcie w komentarzach, a ja to poprawię. Yy, niedługo pojawią się przykładowe ułożenia do tej metody oraz możliwe, że tutorial do algorytmów, jak się zrobi ściankę, a nie warstwę, czyli po prostu do E G. Ja tą metodą osiągam czasy około dziesięć sekund, ale można naprawdę zejść nią dużo, dużo szybciej i myślę, że jest porównywalna do metody Sara. Fingertricków tut-, fingertricków za bardzo nie pokazywałem, bo po prostu ich tutaj nie ma. Więc na dzisiaj to by było na tyle i do zobaczenia następnym razem.